No to na willę dawajcie, no.
No to tymi domkami.
Niż wpychać się na faktorkę z tymi broniami.
Czy ja mam syna, wiesz? Ja mam syna. 17 idziemy do szpitala, więc 18 lutego powinien się urodzić. Oczywiście, jeżeli wszystko O, strzela
Dostaję.
Dizzy już dostaje.
coś. To chyba ten koleś musi być.
Ta.
O, nie, to mi się nie podoba.
A, to jest ten chłop, to jest ten chłop.
Czy to może być termo? On tak strzela przez krzaki?
No, full auto dostałem prosto głowę.
Nie, bo
Jest tu blisko, a to Dizzy łazi, dobra.
ja tutaj leżę.
Termowcy, termowcy! Kolesie mają termo na głowie.
No.
To jest zupełnie inna ekipa. Termowcy.
Ja za szybko na full auto zginąłem.
Już coś podchodzi tu od tej strony też. Dobra, ja uciekam na drugą stronę.
To ja jestem na dole.
<laughs> Masz legendarnego Mosyna.
Ja uciekam. Ale to za chwilę.
Ja chcę poznać legendę Mosyna.
Dobra. No to zobaczysz, to wejdę na...
Ja, te termo to jest jakaś porażka, strzelają ze wszystkich stron. Nawet nie wiesz, o co chodzi, ty.
Ja chcę poznać legendę tego.
No oczywiście jak zwykle ja zginąłem, bo ja przeciągam termo jak magnes. <laughs>
Kurczę, to termo.
Kurde, ich trzeba by przyciągnąć.
Ty CMS-a nie wziąłem, masz może? CMS-ka wata?
Mam.
Mam jednego CMS-ka, bo nie mam.
Leży. Ich trzeba by przyciągnąć gdzieś tutaj na blisko.
Granatami, nie?
No.
Najlepiej z Mosina.
Nie z Mosina. Tak, żebyśmy my mieli szansę też. Bo tak ich nie widzimy. A jak wyjdą tutaj na otwartą, znaczy takie w miarę zamknięte miejsce, a ich będziemy widzieć, to jest szansa.
Jak wyjdą na ścieżkę jakąś, o. Jak oni będą w drzewach siedzieć, to my ich nie zabijemy.
Ale wszystko się okazało ok, tak? Wszystko się skończyło dobrze, tak?
Na pewno macie dwóch termowców.
Mhm.
Więc już
No a blisko też będzie ciężko ich zabić, jak to są kurde full hakaśki pewnie.
bardziej z A1 załadowałem. Dobra, ja tu będę siedział.
O, mnie nieźle obiło.
Ja tu siedzę i będę krzyczał kici, kici, taś, taś, a wy się schowajcie.
Mhm.
No więc tak. To jest pancerz bodajże piątka, a Kaśka na M855.
O, podchodzą chyba.
M855?
Tak.
8, 5 piątki.
No to jest fioletowe ammo.
Fioletowa, no.
A dlatego mnie tak nie zabił od razu.
A ja miałem...
A to jak to jest jakieś bambiki.
Oni na faktorkę chyba idą.
Nie, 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 oni strzelają do tego skawa, który jest na tym.
To są jakieś bambiki.
Ta, ten, rzucili, smoki rzucili, uwaga.
No i uważajcie, bo mogą rzucać gaz, bo też mają maski gazowe.
Słyszę ich.
Dobra, ja dziękuję. Do zobaczenia. Miłego i
Spoczko, na razie.
Na razie. Oni na kościół wchodzą.
Tak.
Tak, podchodzą tu.
Jednego zabiłem, jeden zabity.
Dobra. Nic nie widzę przez te smoki.
On jest bardzo bity, dostał 3 strzały z A1 czy 4. Jest bardzo bity tutaj na tym cmentarzu.
Na cmentarzu?
Tak, na cmentarzu był tutaj, a schodził w dół teraz. Dostał 4 chyba strzały za jedynek.
Jeden leży, jeden tu jest na dole przy tej górze. Leży.
Okej.
O, strzela, strzela. Jeszcze jeden jest.
Na cmentarzu chyba, nie?
Albo cmentarz, albo tam na dole jest, nie wiem dokładnie. Wy tam mniej więcej patrzycie?
Masz jakieś granaty, czy nie? Przez mi we dwójkę zostaliśmy.
Nie wam, nie mam, nie. Tam patrzysz mniej więcej, co, czy on wychodzi?
Taka na pewno termo? Tak, to są termowcy, dwóch chyba zabitych jest. Jeden został ostatni. To jest termowiec chyba.
On mnie chyba obiega, tak mi się... Nie wiem, czy ich jest dwóch, czy jeden.
Kurde boty respiące się na plecach.
Mi się wydaje, że on mnie obchodził.
Mam jednego termowca mam.
Mi się wydaje, że on poszedł naokoło, bo słyszałem jakieś kroki tam z tyłu, tam. A tutaj go nie ma. Nie wiem, zbierać tego chłopa mojego?
No zbieraj na razie, no. Masz termo, czy nie?
Ta, mam termo.
O kurde, wyszedł z tego, wyszedł z... Obok kościoła jest. Zabiłeś, dobra, lećmy.
Leży, leży, leży! Leży, Jezu, dobrze. A, ty leżysz, dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Tak, dawaj, dawaj, no. O, to mamy po dwa termo, bo ty też masz chyba termo. Dwa razy. O Boże, ty, co to było? Tak patrzałem tam cały czas i nie wychodził, no. Proś tego bota tylko zabij, co tam był.
Kurczę.
O kurde, bele mole, ty. No ja muszę się teraz uleczyć, bo nie mam innego wyboru. Ja się teraz muszę uleczyć. Na szczęście on ma te duże. Na szczęście on ma te duże, te surfkity. Więc ja się uleczę do fulla tak naprawdę za 0 HP straconych, nie? <clears throat> Kurde, ja patrzyłem w tamtą stronę. On mi wyszedł, kiedy, kurde, nie patrzyłem. <clears throat>
No tak zawsze jest, ale słyszałem go, że on tam idzie, to właśnie tak myślałem, że on tędy wyjdzie.
Ja nawet nie wiem, czy te mini już tam dałeś, wiesz? No nie wiem, gdzie te mini już tam wyrzuciłem, bo ja miałem mini twoje, ale nie wiem, gdzie ja to dałem. <clears throat> Żeby nagrana było? No będę musiał wycinać z live'a po raz kolejny. Bo zapomniałem. Już sobie nawet zapiszę siódma minuta, znaczy siódma godzina live'a, już sobie nawet zapisałem. <clears throat> Ja nie mam miejsca na twoje mini, kurde, teraz, żeby ten... <clears throat> Ale zobaczę, co się da zrobić.
To bot, Boże.
A, to jest twoje mini. Och, kamizela, dobra, kamizelkę, znaczy ten, to wywalę, bo to mi się nie przyda. Okej. Chodź, ale. Dobrze, że był ten. Dobrze, że był... <clears throat> Dizzy tutaj był, nie? Oj, bez Dizzy'ego to by była trochę lipa.
To jak my idziemy już, czy co? Chyba.
No kończę lutować.
Bo wy jeszcze tego.
Dolutowywać kończę, idziemy, no.
Dobra, dobra.
Z takim stafem to teraz na faktorkę.
<laughs> Na faktor.
<clears throat> Dobra.
Dobra. Painkillery, painkiller?
Killery wzięte. Pewnie oni, mi się wydaje, byli na tej faktorce. Chociaż nie. Raczej nie.
Nie, tam był Bambik, wiesz? Tam był taki drugi z jakimś Uzi czy czymś z Friki. Ja to, że oni weszli po kolei się wywalili. No przez to, że on tam się leczył, ten jeden i dostał <laughs> po prostu w zero. Chyba się spojrzał do EQ i...
Czy dobrze zrobiliśmy, że w ogóle je zaciągliśmy pod kościół, bo je zgranatowaliśmy po prostu.
Tak.
Ja bym poszedł tutaj prawą stroną, wiesz?
Dobrze, że po prostu...
Bokiem.
No. Dobrze, że ja obszedłem ich ogólnie z tej drugiej strony. Bo on się mnie tam nie spodziewał.
No, no, no. 6 156 000.
Jeśli tam na miejscówce był, to dostał granat. Ale coś u dołu biegało.
Tu w krzokach na góry nie ma. Leży też.
Leży na dole jeden koleś. Pod nami.
No właśnie, o tym mówiłem.
Wow, z boku!
Z okna z domu.
O, za domku.
Nie, w domku był.
To ja nie wiem gdzie do mnie strzelał. Gdzieś tam z domku.
Ja widziałem, że z okna z domku strzelał i tam był błysk.
No to z domku, bo ja nie wiedziałem gdzie, wiesz? Byłem odkręcony.
Patrzę te dwa okna. Niech ktoś patrzy drzwi.
Jestem na dole i patrzę w okno.
Ciekawe.
Macie granaty tu.
Ktoś rzuca granat.
Ciekawe, bo wydawało mi się, że słyszę jakieś krzaki pode mną, ale typa nie ma pode mną.
Tylko chyba nie wyleciał.
Ciekawe.
No jest chyba tam w środku, bo tam są chyba drzwi otwarte, tam jest w tym pokoju.
Kto rzucił tą gazówkę?
Mówiłem przed sekundą, że ja.
Nie dosłyszałem, słabo ci było słychać. Szkoda, żeśmy akurat okna zasłonili.
Ja lecieć trochę dalej, żeby nie przeszkodzić.
On w środku. Na 90%. To wy?
Ta bota zabijamy, żeby na pół godziny.
Strzelam przez to.
Czysto w domku?
Nie wiem.
To jakby bot na tej drodze do kogoś. Bocik na drodze, nie?
Nie ma go w tym domku. Wyparował. Uciekł.
No to uciekł na pewno, dlatego bot do niego strzela. On jest przy tej rzeczce pewnie gdzieś.
Bo do mnie strzelał, ale gdzieś się tu patrzył, pode mnie. Nie wiem, czy to na chłopa, czy tak sobie biegł po prostu.
Lajonik.
Pode mną chyba jest. Słyszę coś. Ta, pode mną jest.
Lajonik. Aha.
Jest pode mną.
To nie. Niefortunnie skoczy.
<laughs> Leżę! O! Dostał z czerwonej, jęczy. Pomoc.
Do przodu.
Jest pode mną. On chyba odbiega pod fatala. O, granat chyba. A, dobra. Jest pode mną dalej.
Nie, już jest tutaj.
Weź go ten, tak. Revive. Dobra, chyba leży.
Już obiecał, że nic nie powie.
<laughs>
<laughs>
Ale powiem wam, że podoba mi się ten koleś, którego zabiłem.
Ten też fajnie wygląda, więc dlatego idę go tam lupnąć.
No on był
Co mi do kajsa wlazło? Kurde, czerwony lajonik z tego kolesia, nie?
Ale uważać, żeby nie był kolejny.
Ten koleś. Ten koleś dał mi czerwonego lajonika. Jaki ty piękny.
Ty zabiłeś takiego z mas.
Znaczy piękna bardziej, bo to ty jesteś piękna.
Tak.
A, to ten, co mnie zabił, no. Znaczy w sensie położył, nie zabił człowiek.
Ja zabiłem takiego kolesia, który miał trójkę na klacie. Fajny hełmik, a za niego będę miał 2 miliony.
SVD.
<laughs>
A co miał?
SVD.
Za hełm wyżą 2 miliony?
A, SVD.
Wiesz?
Za hełm wyżą 2 miliony? O, <laughs> nie miał to w plecaku?
Dziś.
<laughs>
<laughs>
Czy on miał termo?
To masz farta? <laughs>
On miał termo przy sobie, ten chłop?
Nie, nie, nie. Miał coś innego. Miał tak zwanego miałko miałka.
Miał miał.
Miałko miałka miał.
Miał... A, <laughs> on miał takiego zadymiarza przy sobie.
A to...
<laughs> Ten był zadymiarz, ty. Dlatego go słyszałem, bo mu z plecaka robił takie miau, miau.
<laughs>